Co podpalił?
No nie wiem kto, ktoś podpalił.
Nie kto, tylko co?
Słucham?
Co podpalono?
Mówi Himmel Jadwiga.
Tak, ale co się stało?
Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala.
Ta siana, tak?
Lipinki Łużyckie Łączna czterdzieści trzy. Tak jak za pocztą w koło.
Ale to... A straż pożarna jedzie?
Słucham?
Straż pożarna.
No ktoś podpalił, ja nie wiem kto.
A straż pożarna?
Słucham?
Czy straż pożarna powiadomiona jest, czy jedzie?
Ja nie wiem kto podpalił, ale ktoś podpalił.
Stuk... Siano, tak?
Jest straż, jest straż, przyjechała straż, ale
Siano? Jest? Aha. Dobrze. Jak jest, to dobrze. Jak jest straż pożarna, to dobrze, no.
nie gasi. Nie gasiła, styrta się dopala.
Gasi?